No, witam was widzowie w jak to pięknym dniu, można by powiedzieć nawet w świątecznym dniu. Dlaczego? Bo w World of Tanks obchodzimy święta. I to nawet po części z Halloween. Więc cóż widzowie, dzisiaj z powodu, że tak to są takie święta, to może wam taki troszkę szybki odcinek zrobię, żebyście jeszcze nie siedzieli przed telefonem i innymi sprawami, oglądając mojego odcinka dwadzieścia cztery na dobę. A dzisiaj się... To jest dobre właśnie pytanie, w czym się dzisiaj zagramy? Ale zanim zagramy sobie, to zobaczcie, tutaj jest takie coś, no ten kto gra w World of Tanks, to pewnie od razu to zauważył. I ja chcę dodać, że chcę iść do tego czołga. Czołg lekki typ P sześćdziesiąt dwa, e, siódemka, tier, e, czy ja go kiedyś miałem? Nigdy go nie miałem. Dlatego jestem ciekaw, jak nim się będzie grało. A Chiny, to ja lubię właśnie Chiny, bo ma dosyć szybkie przeładowanie pocisku. A ten czołg ma pięć kropka cztery, pięć przecinek czterdzieści siedem sekund przeładowania pocisku. Ale z ulepszeniami, czyli że na przykład ulepszeniami mówi, chodzi mi o ulepszenia, czyli na przykład, że, mm, jakby wam to powiedzieć, że po prostu materiały eksploatacyjne chyba, nie, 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 czekajcie, czekajcie, to jest ten wyposażenie, o, z wyposażeniem. Jeżeli ten, tamten czołg byśmy zrobili z wyposażeniem, to i zobaczcie, tutaj są, tutaj ma, są te ładowanie, ładowanie i tak dalej, i tak dalej, co nie? To wtedy ten czołg może nawet ładować dużo, dużo krócej. Więc wiecie, naprawdę może być naprawdę fajnie. O, co to jest? Ty, czekaj, co to to jest? E, co to jest? A to co to robi? E, e, czekajcie. O, to jest to golda. Wow! Czekajcie, a to co robi? Co, co to daje? Mm. Również sto golda, powiem wam. Świetne nagrady nawet są, ale najbardziej ten, ten, ten kamuflaż mi się podobał, bo to jest kamuflaż, prawda? A. Tak, sprawdzimy jak on wyg-, a, wygląda, ale to chyba na jakimś innym czołgu się przetestujemy. No, całkiem nawet fajnie. A, zakupiłem się coś takiego, takiego czołga, no i taki też fajny. No ale, ale najbardziej mnie, yy, widzowie ciekawi to. Wow. Powiem, robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Wow. Dobra, dobra, ale nie o tym, bo marnow-, zmarnowałem połowę odcinka już na pierdolenie o nowych nowościach. Więc z góry przepraszam. Dobra. Yy, wiecie co, ja, ja bym na chwilkę pograł K W dwa. A, to ma taki fajny kamuflaż. Tak, taki, taki lawowy. Więc wiecie, brzmi interesująco, co nie?
Czekajcie, bo potem nie, mnie, mnie nie będziecie słyszeć czy coś. Ale nie wiem, czy na mnie słyszeć, ale chyba ta. Bo mam nadzieję, że dźwięk się kurwa nie popsuł. A żeby się popsuł dźwięk, to ja bym się wkurwił. <laughs> Ale dobra. Sorry. O kurczę. Dobra, sorry. Bo to mnie by tak trochę dusiło przy okazji. Ja bym chciał po prostu chciał... To miał tak, tak, aby się chciał obeknąć, ale tak naprawdę nie obekłem się. <laughs> Dlatego. Dobra. Mhm. Dobra, dobra. Trzeba jechać tu. Dobra. Mhm. Please, żeby ktoś tu fajny był taki, kto by... Czekaj, to nas... Aha, bo na, na siódemkę przerzuciło, więc... Siódemkę będę miał trochę trudno przebić, ale jeżeli ktoś tak stanie boczkiem do mnie, no to... Byłoby mi bardzo miło, tylko... No tylko... To czekajcie, bo się prawie za zacząłem w miejscu, tylko ja chciałem powiedzieć tak, że tylko, żeby po prostu było tak... Au, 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 au. Chodzi mi o to, żeby po prostu tylko fajnie komuś tak wyjebać. Tylko żeby on stał boczkiem do mnie właśnie. Tylko bokiem. O, dobra, dobra. On nie trafił. Więc, więc wiecie, to jest dla mnie taki malutki plus. Kurczę, ten tu sama... Czekaj, to czekaj to. Bo ja chcę, żeby on tu... Dobra, dostał, dostał ktoś, tylko... Że wciul mało dostał. Ała, ała, au, au, au! Co tam taki mądrala? A, ten typ pięćdziesiąt osiem. No, chińs, chińskie badziewie. I tam mnie nawala te chińskie badziewie. Naprawdę, naprawdę gratulacje dla mnie, że chińskie badziewie mnie tak mocno nawala po ryju. A, panie T dwadzieścia dziewięć, suń mi, suń mi dupę teraz. Bo teraz, bo teraz się dzieje gruba akcja. A, tylko że my wciul długo ładujemy, kuźwa. A dopiero za, dobra, za, za dwanaście sekund dopiero będzie miał restart, żeby mógł się to naprawić. Tylko dla mnie to trochę za długo chyba już. Ale to, to mnie tam nie było, żeby nie było. Dobra. No do, dobra, zostaw mnie tu, ty szczylu pieprzony. Mnie to nie ma. Powiedziałem, mnie tam nie było. <laughs> Dobra, no spierdolcie tylko gości, oni mają już mało H P, oni są, oni są na parę hita do rozjebania już. No.
A to brawo, no W Z-ka mnie wyjebała. Hmm, aby to powiedzieć, gratulacje dla mnie, co nie? Wiecie, ja tylko piknę sobie dwie biteweczki, bo nie chcę z was zbytnio tak przynudzać dzisiaj. Bo na pewno nie każdy ma czas na, tak, na takie coś. No właśnie, czekajcie, a jak to zrobić? Moje pierwsze pytanie, czekajcie. E, tak, czekajcie. Mm, zbieraj żetony. Za, za pierwsze pięć zwycięstw dnia czołgami od czterech do dziesięciu nie przejmuj się, nie przejmuj się, jeśli się nie uda wszystkich zwycięstw. Bez mnożników. Aha! To interesujące. Bo tu mam takie, ale to są znowu monety jakieś. To mi jest niepotrzebne, ale patrz, ile ma fajnych kamuflaży nawet mam całkiem, no całkiem sporo nich jest. Tu tak, tu mam na jedenaście na konto premium, tu mam... Zapyta, zapyta zaraz ktoś mi tak powie, albo mi napisze, albo pod, pod odcinkiem. Skoro masz z nich jedenaście, to czemu nie używasz, jak masz na zero dni konto premium? A z tego powodu, że ja na razie nie, nie chcę używać, bo chcę zrobić to, jak ja będę miał dziesiątkę, czyli e, dziesiąty tier. E, w moim ekwipunku e, możecie, w sumie w garażu, możecie zobaczyć, że mam ósemeczkę. A na pewnych odcinkach byliśmy dziewiąteczkę. Dokładnie to. Zgadza się. Tak, dokładnie to. Ale co wam muszę powiedzieć teraz tak. Niestety ten czołg sprzedałem z tego powodu, że wtedy potrzebowałem kasę na ósemeczkę i dlatego nie mam tego czołgu już. A teraz zbieram na ten czołg trzy miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy, czteropociskowy magazynek, więc w sumie fajnie. I potem iść do, już po, i potem już robić dziesiątkę. I teraz uwaga, to najlepsze powiem tak. Jak zrobię sobie tą dziesiątkę tutaj, B C dwadzieścia pięć T, to potem idę do W Z sto trzynaście. Dlaczego? Bo jest, to jest najtańszy czołg w całym World of Tanks. Bo ja sobie spra-, jak z tym program World of Tanks sam się sprawdzi, jak sprawdzicie sobie W Z sto trzynaście, on kosztuje jako jedyny dwieście tysięcy gwiazdek, a inne to już dwieście pięć tysięcy, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc wiecie, wiecie widzowie, różnica jest kolosalna. Jak to, jak niech mi ktoś kuźwa nie powie, że różnicy nie ma, bo naprawdę jest różnica prawie o pięćdziesiąt a sześć, a pięćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć tysięcy. Więc no.
Więc jak to mi powie, że różnicy nie ma, no to, no to ja się tam takim kolesiem pokłócę. Ale wiecie, nie, nie, wiecie, nie chodzi mi o to, że ja, że ja się z nim od razu poszarpię, żeby nie było. Wiecie, no wiecie, w komentarzach, jak ktoś mi tak w komentarzu napisze, no to, to trudno, no wiecie, każdy ma swo, swoje zdanie i opinię, prawda? No nie mówię, że nie, że, że nikt nie ma swoich opinii i zdań, no bo to nie na tym kurwa polega. <laughs> Dobra. I tak będę musiał trochę nagranie zmontować, bo naprawdę zauważyłem, wiecie co naprawdę, ja na live'ach i odcinkach zauważyłem, wiecie co zauważyłem? E, coś takiego, że jak ja tak aby tak wciągam się powietrze, to z moich ust cały czas słychać, aby tylko powietrze zamiast rozmowę. Więc to będę musiał nad tym popracować. Kurwa, dziś, dzisiaj naprawdę się trochę nie wyspałem, całą noc kurwa gadałem z kolegami. No i wam powiem, kuźwa, że teraz się trochę język plącze. Już. No tu bym nie chciał wyjechać, bo tu mi wyjebie, ale... Ciul z tym, trzeba go rozpierdolić raz a porządnie już. Bam, bęc. No zarobiście i już chłop dostał. No tylko ja to zostałem po dupie. Dobra, chłop. Ty się wycofujesz, to ja się też wolę wycofywać, bo ja tu nie chcę być potem sam. Ach, dobra, rykoszet. Dobra, spierdalaj, spierdalaj, kurwa, no zostawcie mnie, wiesz, gnoje zajebane. No weź pasy, no. I kurwa, no. Widzowie, no i to jest tak, kurwa, tacy kamperzy jebani, że chuj. Kto się ze mną zgadza, no niech da łapkę w górę już teraz. <laughs> Serio. Jeżeli ktoś gra w World of Tanks i mnie ogląda, jeżeli ma takie same zdanie, że w World of Tanks jest, są, same kam, są sami jebani kamperzy, niech da łapkę teraz w górę. I napisze komentarz, prawda, <laughs> albo coś. Bo naprawdę każdy się ze mną zgodzi, że w World of Tanks jest wciul dużo kamperów. Jak ktoś mi powie, że nie ma kamperów, no to, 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 ja, to ja się wolę chyba zabić. Jak ktoś mi powie, że nie ma kamperów. Każdy, każdy ci szanuj... Sorry. Każdy szanujący gracz World of Tanks powie, ale w każdym World of Tanks są kamperzy. No i tu was muszę zaskoczyć, bo taki jeden kolega Refixon, którym czasem mówiłem o nim, e, podobno to jest gra dużego wota. Nie, nie podobno, że nie chodzi, nie chodzi mi o to, że podobno gra, tylko gra dużego wota i podobno na w dużym wocie e, nie ma botów, a na małym blitzie są. Czyli to jest kurwa oszukańcze. I podobno, i podobno, ale wiecie, na, na dużym wocie tam jest więcej kamperów, no bo wiecie, tam są czasem niszczy, tam jest sam niektórzy tam wybierają też chyba niszczyciele i tak parę naszych tych innych czo tych czołgów. A wiecie, no to w samym w, w dużym wocie czasem jest więcej y, takich kamperów, prawda? W małym jest trochę mniej, bo jest jakby mniej czołgów do wybrania. A w takim dużym, no to wiecie.
Ale wiecie, nie mi oceniać, żeby, żeby potem ktoś do mnie nie przyczepił, że ja bo ja kłamię, bo ja tamto. A nigdy nie grałem, więc za, więc ja wolę się tak zbytnio nie wymądrzać. Żeby, żeby ktoś mi napisał w komentarzu, że ja się za bardzo wymądrzam czy coś. <laughs> Bo naprawdę ja się zbytnio nie wymądrzam. Dobra, koniec pierdolenia, gramy, bo... Bo tylko słuchacie moje pierdolenia, a chcecie widzieć, jak ja gram. <laughs> Jak się wkurwiam, na, jak się wkurwiam, prawda? Hmm. Czekajcie, jaki by się tu kamuflaż założyć? No ten by się fa-, powiem tak, ten jest fajny kamuflaż, tylko ten kamuflaż sobie zostawię na, na dychę. Na dziesiątkę. O, to, to jest, no, to jakieś dziwne. Yy, no ten by takim, ten by założył, tylko żebym... A tylko mi ten jakoś nie pasi. Dobra, na, na takie sobie triery to na razie mi się nie chce zakładać kamuflaża. Yy, dobra, polecimy chyba sobie na jedną bitewkę na Big Bossa. I to chyba na siódemeczkę. Parona. Bo Paronem to dużo lepiej gra w Big Bossa. Ja, jak, jak wygramy lub przegramy Big Bossa, to skończymy sobie odcineczek. Więc no. Dobra. Dawaj to szybciej, szybciej, bo nie ma czasu. <laughs> Dobra, mamy trujący strzał i wzmocnienie tych... I wzmacniacz, wzmacniacz technologiczny. Przepraszam za moje jąkanie i moją ortografię pyskową jak chuj. <laughs> Dobra, nie o tym. Kogo, kogo my tu mamy bossa? Halo. Kurwa, czekaj, to kogo my tam mamy bossa? L T D B B, o kur... Ale za to ma trochę więcej H P niż od przeciwnika boss. A ten bulldog to gdzie tam pojechał? Ale dobra. Ja, ja, ja bulldogiem nie gram, więc... Aha, nie, bo ten bulldog jest tu, ja myślałem, że on jest tam gdzieś. Przeciwników gdzieś tam. A, czekajcie, bo ja bym tego bulldoga tu pie... O, panie! Gdzieś ty go wpakował? Aha, tam, dobra. <laughs> Jak chłop dostał. E... E, czekajcie, bo ktoś mi tu jakiś e, cep pisze, nie wiem, nie wiem kto to jest. E, z góry naprawdę przepraszam, czekajcie, już wam, już wam, już wam to wyłączam. Nie przejmujcie się niczym. Oj, dobra, wracaj tu, Amax, pieprzony ty gnojarzu, ty smrojarzu. A czemu ja nie użyłem trującego strzału, no właśnie. Amax, wracaj mi tu.
Um, czekajcie, bo tu już mi ten mały gnojek od tyłu wyjeżdża. O, no i już się... O, ha! I dobrze mu tak. A. A chłop chyba nie wie, że ja się tu od niego od tyłu czaję. I chłopu... Jeb. No to mu chyba niezbyt pomogło. <laughs> Czekajcie, jest, jest ktoś jeszcze? Czy, czy nie ma, bo oni czasem, bo oni czasem się tu lubią kampić, ale chyba już nie ma, więc... I tak jedziemy tutaj, bo tu jest przynajmniej boss na spawnie od razu już. Więc łatwo pójdzie go teraz rozpierdolić. No, Tigerek, Tigerek P się odrodził, to jest dla mnie plus. E, tylko ja tam nie wiem, wy, wy to sam pewnie to widzieliście tak jak ja. Mm, na wszystkie moje powiadomienia i tak dalej, i tak dalej, prawda? To tam, nie wiem, czy tam zauważyliście, że tam się kończy mi się miejsce na, na dysku. E, I to mi się właśnie, to mi się kurwa nie podoba. Uhuhu, dostał za tysiąc. Wow, dobra. Widzowie, i tak się to robi, widzicie. To czekajcie, gdzie jest ten pudel? Bo ten pudel gdzieś się tu w końcu musi odrodzić, prawda? Tylko pytanie, gdzie teraz? Dobra, o, dobra, pudel się odrodził. To pudel jest nas, nasz teraz. Ty, ej, on magazynek dostał. Ty, pudel magazynek dostał, widzowie, ten na odcinku. Magazynek chłop dostał. Pudel dostał magazynek. Łopanie. Magazynek pudel dostał. Jeszcze chłop dostał, co jest? Widzicie to, widzowie, teraz widzicie, co się tu odpierdala? Nie dość, że pudel dostał magazynek, to jeszcze ten został zniszczony. <laughs> O kurwa, wam powiem, widzowie, teraz to się tak nigdy nie uśmiałem jak teraz. Ale co to najlepsze, że to, że to jest wszystko nagrane teraz, bo to jest na odcinku. Więc pozdro dla was, widzowie. <laughs> Więc teraz, teraz macie poradnik, gdzie ma pudel magazynek. <laughs> Totalnie, widzowie, totalnie. Macie teraz poradnik, gdzie ma pudel magazynek. <laughs> O kurwa, czekajcie, bo ja, by, ja, bym, ja bym go tu, wy, ja, by, ja bym tego bossa wyciągnął.
Dobra, boss nie chciał wyjechać, ale ta został zniszczony. Dobra, jedziesz pan, no. Chyba wie, wywaliło mi nagranie z powodu, z powodu braku pamięci. Tak właśnie powiedziałem. Ale cóż, dzięki i tak za, za oglądanie, bo w sumie wygraliśmy to. Chciałem się to powiedzieć, yy, właśnie co przy tym chciałem właśnie powiedzieć, to ciot. Yy, doskonale skończyłem. I cóż, i tak dzięki za oglądanie, bo wygraliśmy to. Tyle uszkodzeń zrobiliśmy, a teraz nagrywam dogrywkę z tego urywku tutaj. Ale cóż, widzowie, a ja was zachęcam do subskrypcji, lajkowania, jeżeli się odcinek spodobał. Pamiętajcie, odcinek już możecie znaleźć na u mnie na kanale, Będzie, będziecie mogli sobie obejrzeć cały. Dlaczego mówię teraz na końcu? Bo aby, aby ktoś coś przeoczył, to w razie czego możecie od nowa puścić i zobaczyć, gdzie, na, na przykład możesz się trochę cofnąć do tyłu i tam zobaczyć, gdzie ma pudel, nasz polski magazynek. Więc cóż, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Nała, siemanko.
Chyba wiem, wywaliło mi nagranie z powodu, z powodu braku pamięci. Tak właśnie powiedziałem. Ale cóż, dzięki i tak za, za oglądanie, bo w sumie wygraliśmy to. Chciałem przy tym powiedzieć, yy, właśnie co przy tym chciałem właśnie powiedzieć, to ciot. Yy, doskonale skończyłem. I cóż, i tak dzięki za oglądanie, bo wygraliśmy to. Tyle uszkodzeń zrobiliśmy, a teraz nagrywam dogrywkę z tego urywku tutaj.
Ale cóż, widzowie, a ja was zachęcam do subskrypcji, lajkowania, jeżeli się odcinek spodobał. Pamiętajcie, odcinek już możecie znaleźć na u mnie na kanale, Będzie, będziecie mogli sobie obejrzeć całe. Dlaczego mówię teraz na końcu? Aby, aby ktoś coś przeoczył, to w razie czego możecie od nowa puścić i zobaczyć, gdzie, na, na przykład możesz się trochę cofnąć do tyłu i tam zobaczyć, gdzie ma pudel, nasz polski magazynek. Więc cóż, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Nała, siemanko!